Witam Państwa serdecznie! Ciekawy świat promocji Państwa ulubionych sklepów znajdą Państwo oczywiście na kanale Gazetki Sklepowe. A dziś ciekawe okazje sklepy Kaupland i oczywiście najnowsza gazetka z ciekawymi promocjami i różnymi produktami w bardzo dobrych cenach. Każda gazetka Kaupland to nowe super upy. Oszczędności do 50% taniej, jak i również supermarki. Ale oczywiście, Operta Coplandu przedstawia nam o wiele więcej superpromocji, które czekają właśnie na Państwa. Więc życzę Państwu udanych łupów w Coplandzie i oczywiście dużo oszczędności, które czekają na Państwa w Koplandzie. A jeśli odwiedzają nas w nowi Bitowie, to zachęcam zostać z nami na dłużej i zostawić suba i kliknąć dzwoneczek aby być na bieżąco. I zachęcam również do zostawienia łapki w górę pod filmem. Dziękuję Państwu i do usłyszenia w nowych super